Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał Baran z Życia na Filipinach. Słuchajcie, mamy dzisiaj przepiękny dzień, naprawdę pogoda jest po prostu niesamowita na Filipinach. A ja razem z Krystyną i Emilią zabieram Was w nowe miejsce i dzisiaj sobie pogadamy troszeczkę o biznesach na Filipinach. Jak ja to widzę, jak to moim zdaniem po prostu wygląda. Będzie ciekawie, zaczynajmy. Ja właśnie skończyłem pracę, dlatego idę na dół. Dziewczyny są tak naprawdę na mieście. Ogólnie dzisiaj był taki ważny dzień też dla Emilii tak naprawdę, bo dzisiaj oficjalnie otrzymała jakby takie swoje wyniki za pierwszy semestr. Te testy jej były już robione jakiś czas temu. Ona oczywiście dalej chodzi do przedszkola, ale były robione jakiś czas temu i dopiero dzisiaj było takie jakby oficjalne spotkanie z rodzicami. No ja oczywiście nie mogłem na to iść, bo, bo tak naprawdę no, pracowałem, ale Krystyna tym była, i, a ja te testy i tak już widziałem wcześniej i naprawdę bardzo dobrze jej poszło. Nauczycielka nie ma żadnych problemów z nią, tylko się nauczycielki zapytałem jeszcze, czy przypadkiem nie uważa, że Emilia jest trochę za bardzo wygadana, albo może czasami taka delikatnie pyskata. A ona mówi, że nie, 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 z nią się całkowicie inaczej zachowuje, że oczywiście jest bardzo wygadana, ale że ona sobie z tym radzi bez żadnego problemu, więc no jestem zadowolony. Jak pewnie też zwróciliście uwagę, słuchajcie, dzisiaj pierwszy raz idziemy przez miasto od dłuższego czasu. No, pomyślałem sobie, że będzie tak trochę zdrowo, tak bardziej zdrowo może. Um, przejdę się po prostu, bo idziemy do centrum Dumaguete, gdzie otworzyli całkowicie nową e, lodziarnię, tak, e, z mrożonymi jogurtami. I tam się dzisiaj wybieramy, bo tam już byliśmy kilka razy. Znaczy Krystyna z Emilią była kilka razy, ja tam byłem tylko i wyłącznie raz, ale naprawdę jest bardzo fajnie. I tam zresztą opowiem wam o tym właśnie, jak ja to widzę, bo, bo jest ciekawa historia ogólnie z tą, z tymi mrożonymi jogurtami i ogólnie biznesami na Filipinach. I to będzie idealny przykład, żeby akurat sobie tam siąść i wam o tym opowiedzieć. No zobaczcie, jak tutaj nam się już budynki budują. No nieźle już. Teraz już chyba elewację robią. Ale oczywiście to też nie wszystko. Mam kilka tematów, o których chciałem wam powiedzieć, bo słuchajcie, nie wiem czy wiecie, nie wszyscy z was zresztą oglądają te live'y, które czasami prowadzę i odpowiadam na wasze pytania, ale tam chwaliłem się pierwszy raz, pierwszy raz to powiedziałem, no i to oczywiście zrobiłem. To nie, żeby nie było. Zarejestrowałem się, słuchajcie, w końcu na jakiś taki dłuższy bieg. Bieg dwudziestoczterokilometrowy w Walencji, czyli w górach i tam naprawdę będzie z górki, będzie pod górkę, będzie później e, z górki i pod górkę i jeszcze raz chyba pod górkę. dwadzieścia cztery kilometry. Podejrzewam, że ten bieg, słuchajcie, to nie będzie oczywiście w ciągu dnia, to będzie pewnie w godzinie gdzieś, nie wiem, trzeciej w nocy strzelam. Będzie trzeba wstać i to <laughs> i zacząć biegnąć. Nie przewiduję, że przebiegnę cały ten dystans. Jak przebiegnę, podejrzewam połowę, czyli to wszystko, co się będzie zbiegało w dół, no i może troszeczkę pod górę, to i tak będę z siebie zadowolony. Ale chodzi o to, żeby po prostu być aktywnym, żeby coś robić, żeby dawać sobie jakieś nowe cele. No akurat bieganie, to, że wróciłem do biegania, E, i straciłem, o, już chyba teraz chyba z osiemnaście albo dziewiętnaście kilogramów. To naprawdę, słuchajcie, no robi swoje. Naprawdę, czuję się dużo lepiej i po prostu chcę się sprawdzić, czy jestem w stanie to skończyć. Jeżeli nawet tego, znaczy nie przypuszczam, że tego nie skończę, no bo na pewno jakoś dojdę nawet do tej mety, bo tam będę miał skuter zaparkowany, więc muszę dojść. <laughs> więc, więc na pewno to skończę, ale zobaczymy w jakim czasie. Ja tak obstawiam, że jak zrobię to w ciągu trzech godzin, to będę naprawdę bardzo szczęśliwy. No ale zobaczymy. Kolejna sprawa, słuchajcie, to skończyłem ze swoją dietą. To znaczy skończyłem z, taką, z takim tym postem przerywanym, że nie jem tylko i wyłącznie rano teraz. Teraz mogę jeść tak naprawdę o dowolnej godzinie. Co prawda staram się jakoś uniknąć tych późnych kolacji i raczej skończyć jedzenie przed godziną osiemnastą, żeby taki ostatni posiłek był o tej godzinie. Ale już jem tak naprawdę no wszystko, w większości wszystko. Oczywiście staram się też zachować jakieś takie, wiecie, zdrowy rozsądek, czy na zasadzie jeść bardziej zdrowo. No bo jednak chciałbym utrzymać tą niską wagę, jaką mam teraz, czyli około osiemdziesięciu kilogramów. No i jak na razie mi to dobrze idzie. Dlatego zresztą dzisiaj też ten mrożony jogurt mogę sobie pozwolić. A i też, słuchajcie, ciekawa akcja, bo mogę wam się też pochwalić, bo w sumie lubię się chwalić takimi rzeczami. Jeżeli coś mi się udaje, to się lubię tym pochwalić. I udało mi się zejść do około dwudziestu procent poziomu tkanki tłuszczowej, z prawie trzydziestu procent, więc to jest naprawdę ogromny sukces. Wczoraj wieczorem właśnie robiłem takie badanie kompleksowe, wiecie, na zasadzie poziomu tłuszczu, wagi, no tych wszystkich takich, powiedzmy, elementów, jak to jest w organizmie. No i wyszło na to, że z, z samego tłuszczu mi ponad dziesięć kilogramów zeszło, wody minimalnie, z mięśni mi ubyło jakiś niecały kilogram, więc też naprawdę nie jest źle przy takiej dużej utracie. Czyli naprawdę było to zrobione wszystko z głową i tak jak powinno być. A my idziemy sobie właśnie przez centrum. Te miejsca to już pewnie znacie. Ci, którzy oglądają moje filmiki regularnie, to wiedzą, gdzie jesteśmy, że idziemy właśnie do centrum. E, idziemy na nogach, nie braliśmy specjalnie skutera, żeby było przyjemniej, żeby było co wam pokazać coś nowego. Ogólnie też jestem ciekawy, dajcie mi znać w komentarzach tego filmiku ostatniego, bo jak też wspomniałem na live'ie, ja wiem, że tych live'ów wszyscy nie oglądają. Była taka sytuacja, że to najprawdopodobniej YouTube chyba się na mnie obraził i to dosyć bardzo, bo ostatni filmik, który opublikowałem, pomimo tego, że był opublikowany w niedzielę, co prawda troszeczkę wcześniej niż zazwyczaj, to ma bardzo słabą oglądalność, więc nie wiem, czy YouTube po prostu mnie do jakiegoś algorytmu złego wrzucił, czy coś się z tym stało, bo w sumie ustawienia filmików były takie same jak zawsze, a dostawałem od was ogromną liczbę wiadomości, że, że tak naprawdę nikomu się powiadom-, nikomu, do nikogo powiadomienie w ogóle o tym filmiku nie przyszło. No zobaczymy, czy się pan zatrzyma. No musi się pan zatrzymać, bo jak się pan nie zatrzyma, to mnie pan potrąci. Ja idę po pasach.
Dobra, gdzie teraz? Aha, idziemy prosto. W Emilii szkole też była ciekawa, słuchajcie, sytuacja, bo nie wiem, chyba wam o tym nie mówiłem, ale ogólnie w szkole jest tak, Emilii, że oni jedzą tam tak jakby takie, jak to się nazywa, takie przegryzki, snaki, czy tak naprawdę nie mają jakby takiego pełnego posiłku, no bo ona jest tylko od godziny tam powiedzmy siódmej trzydzieści do, do prawie jedenastej, więc oni mają tylko i wyłącznie taki podwieczorek, chyba tak to można nazwać po polsku, tak to się powinno nazywać. I ten podwieczorek to przeważnie my za to oczywiście płacimy, rodzice, bo to jest wyszczególnione w karcie, że to jest chyba około sześciu tysięcy peso rocznie, ale teraz nie jestem pewien na pewno, bo Chrissy mi tak powiedziała, ale ona też tak trochę z głowy to mówiła. Więc jeżeli to jest sześć tysięcy peso rocznie, to tam ileś tam dziennie powinno to wychodzić na ten jakiś tam posiłek. I to nie chodzi o to, ile my za to płacimy, tylko problem powstał taki, że e, z tego, co sprawdziliśmy, tego, co nam Emilia powiedziała i z tego, co też inni rodzice w ogóle o tym rozmawiali, no, że te posiłki, te snaki, które oni dostają, to nie są jakieś takie za bardzo zdrowe. I tutaj jest ten problem, że nam to za bardzo nie pasuje, bo wolelibyśmy, żeby Emilia jakoś tam bardziej zdrowo jadła. A jeżeli ma coś jest, jest niezdrowego, to niech lepiej to je z nami niż po prostu w szkole. I pewnie do tego byśmy się nie doczepili i pewnie byśmy nawet o tym nie mówili w szkole, bo do tego to zaraz dojdziemy. Tylko że sytuacja wyszła taka, że e, pamiętam, jak przyjmowaliśmy Emilię do tej szkoły, no gdzie nas oprowadzali po tej szkole, pokazywali, wyjaśniali wszystkie inne tam sytuacje, co tam się dzieje, jak to tam wygląda. To wspomnieli nawet o tym, że oni mają specjalnie swojego jakiegoś tam dietetyka, który po prostu przygotowuje i sprawdza te posiłki, zanim dzieci je dostają. Czyli po prostu, że to jest jakoś tam sprawdzone. Co nam, powiem szczerze, mi to bardzo zaimponowało, bo nie spodziewałem się tego. I tylko i wyłącznie dlatego zapytaliśmy się Emilii tam kilka, kilka razy, co tak naprawdę dostała do jedzenia. No to ona powiedziała, że no tam raz dostali jakieś owoce, ale przeważnie dostałem jakiś tam chleb. I to jeszcze jakiś taki, wiecie, najtańszy chleb, słodki. No i to jest taki jako snack, nie? Ja bym jednak zdecydowanie wolał, żeby te owoce były codziennie. Już nawet banany czy cokolwiek innego, ale nie jakieś tam słodkie pieczywo z jakąś tam podobno serem w środku, czy tylko, że wiecie, no na Filipinach ten ser to tak naprawdę to jest ser, który nawet koło sera nie leżał, no więc e, chcielibyśmy się dowiedzieć, co tak naprawdę i co musimy zmienić, żeby oni dostawali jakieś tam lepsze posiłki. No ale oczywiście ja sobie pomyślałem, że to się dowiem, co oni tak naprawdę jedzą, <laughs> co mnie trochę zdziwiło i, <laughs> i poszedłem do sekretariatu tego naszej uczelni i zapytałem się po prostu wprost, zapytałem się, czy chciałbym się dowiedzieć, co tak naprawdę nasze dzieci jedzą. A ta kobieta w sekretariacie mówi, tak się ten... Ja mówię, ale nie, nie rozumiem, niech mi pan nakreśli, o co tak naprawdę chodzi. Ja mówię, proszę panią, no bo jak przyjmowaliśmy Emilię do szkoły, to mówiliście, że macie dietetyka, że te posiłki, czy te, te przegryzki, czy coś tam, są zdrowe przegryzki, że to jest sprawdzone przez dietetyka, że niby jest jakoś tam spra- no, weryfikowane. A ona mówi, no tak, tak, tak. Ja mówię, no ale się chyba okazało, że jednak te przegryzki nie są aż takie zdrowe, jak mi się wydawało na początku. A ona się zaczęła śmiać.
Co ja nie wiem, no... Zapytałem się, ja mówię, proszę panią, ale no nie wiem, może dla pani to jest śmieszne, ale dla mnie nie. Bo to moje dziecko musi jeść. Ona, no tak, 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 przepraszam, poważny temat. No. Więc po prostu poprosiłem ją, czy mogłaby pani przygotować, bo z tego co wiem, a to było chyba z tydzień temu, <laughs> w czwartek jest spotkanie z rodzicami. I mnie nie będzie na tym spotkaniu, ale będzie moja żona. Czy moglibyśmy zrobić tak, że po prostu pani przygotuje listę tych rzeczy, co te dzieci jedzą i wtedy e, po prostu my to sprawdzimy, co tam jest. No. A ona mówi, no ale to ja nie wiem. Ja mówię, no ale to kto ma wiedzieć? Ja mam wiedzieć, co te dzieci jedzą? A, to wie pan, to nie wiem, to może mi się uda. Ja mówię, to na kiedy się pani uda? A, bo to taka firma tam robi i tak dalej, to można się iść do nich zapytać. Ja mówię, proszę panią, ja pani płacę za to, że moje dziecko chodzi tutaj do szkoły. Więc ja bym się też chciał od państwa dowiedzieć. Szczególnie, że, no wiecie, ja nie wiem, czy te kobiety aż mają tyle tam rzeczy do robienia, bo ich tam jest chyba z czwórka. I no i za bardzo chyba się, nie wiem, no nie mają za dużo pracy, bo tak, tam są dosłownie cztery klasy, cztery klasy na krzyż, nie? Więc to nie jest jakaś duża uczelnia. I one tylko i wyłącznie są odpowiedzialne za to przedszkole. I to nie mówię o nauczycielkach, bo one są osobno, oso- osobno są oczywiście zatrudnione. No ale tak to mniej więcej wygląda. E, ciekawy jestem, bo z Christy się jeszcze nie widziałem, czy dostała na dzisiaj tą listę. Nie będę zaskoczony, jak tej listy nie dostała i się w sumie nic nie dowiedziała. Ale rozmawialiśmy też z kilkoma innymi rodzicami i oni tak samo powiedzieli, że są tym zaniepokojeni, bo woleliby, żeby to było po prostu zdrowsze posiłki. I no i po prostu oni też mieli zaalarmować w innych klasach, poruszyć ten temat z wychowawczyniami i z, z innymi osobami. Czy się to zmieni? Nie wiem, czas pokaże. Ja już, słuchajcie, jestem przed tymi mrożonymi jogurtami. Jak widzicie za mną, to jest całkowicie nowy budynek, który tutaj powstał na bulwarach w Dumaguete. Naprawdę jest ogromna popularność tego miejsca. Zresztą jak każdego nowego miejsca na Filipinach i w rejonie Dumaguete, to są ogromne kolejki. Dlatego dzisiaj akurat jesteśmy o godzinie trzynastej, po godzinie trzynastej, po lunchu, żeby tutaj kolejki nie było, bo przez pierwsze, słuchajcie, pierwszy tydzień w zasadzie od momentu otwarcia, tutaj po prostu się nie dało wytrzymać. No kolejki były takie, że dosłownie po czterdzieści pięćdziesiąt osób czekało jeszcze na zewnątrz, nie mówiąc już o tym, co było w środku. Także w tym momencie tutaj jesteśmy. A moje dziew- dziewczyny w tym momencie przyjechały. Hej! Cześć, Miśku! Cześć! Cześć!
I miss you.
I miss you too. Powiesz dzień dobry?
Dzień dobry.
Idziemy na lody? No to chodź.
I bring my tablet.
Ogólnie to wiecie, jak to jest, dzisiaj był ten dzień, kiedy Emilia dostawała swoje oceny, więc to jest akurat takie idealne podsumowanie. Wiemy, że te oceny były dobre, no to warto ją zabrać na lody. Na lody czy na mrożony jogurt, to? Co, misiu?
Can we eat inside?
Tak. We eat upstairs?
Yes.
Dobra, no to jemy u góry.
Yes, ma'am. Dami po ma'am.
Biscoff sauce and Biscoff biscuit and then
Uh, two medium with three toppings.
And your toppings, sir, for the first medium.
Emi, what do you want toppings?
Mm, I want chocolate syrup and mango and grapes.
And for the second medium,
For second medium, mango. Uh, what is the, the, the this one there?
Oh, lemon, melon.
Melon, melon and dragon fruit.
Would you like to add extra toppings?
No, just this three. And third one is be you what do you want?
Pistachio lover.
Pistachio lover, yeah.
So three orders, two medium and one pistachio lover.
Mhm.
May I know your name, sir?
Yeah. Rafał.
Your total is six hundred forty-seven.
Ogólnie sprawa jest prosta. Wybieracie sobie na przykład wielkość tego jogurtu, jaki chcecie zamówić, czyli na przykład medium za sto dziewięćdziesiąt dziewięć peso i wybieracie sobie trzy do tego darmowe dodatki. My akurat zawsze z Emilią bierzemy wszystkie owoce, jakie są. Znaczy no nie wszystkie, bo wybraliśmy sobie trzy. Emilia sobie wzięła winogrona, mango i coś tam jeszcze. Ja sobie wziąłem mango, e, melona i jeszcze coś. Oczywiście do tego tak samo można sobie jeszcze wziąć jakieś dodatkowe polewy, ale ja już z tego zrezygnuję. Emilia sobie wzięła czekoladę. Tak? Masz czekoladę? To twoje, Emi, czekolada? Nie wiesz? A nie, to nie twoja. Dobra. To też jest ciekawe. Nie wiem, czy widzicie to duże jabłko, ale to duże jabłko też można zamówić. I to w środku jest tak naprawdę mm, kontener taki bardziej na lody. I tutaj można zamówić jeden litr lodowy tego jogurtu mrożonego z trzema dodatkami za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć peso. Ale co też jest ciekawe, później można to przynieść z powrotem i zrobić refill, czyli uzupełnienie za sześćset dziewiętnaście peso. I to jest fajna opcja dla na przykład rodzinki, ale no dla nas to dzisiaj i tak by było zbyt za dużo tego wszystkiego. My już poszliśmy, słuchajcie, na górę, żeby sobie tutaj siąść i na spokojnie sobie zjeść, bo mamy czas, dzisiaj nam się nie spieszy. Ale jak pałaszujesz, Emi, co dobre, nie? Co masz tam, powiedz mi? Mango, co jeszcze masz?
Chocolate, mm, winogrona.
No i winogrona. Tak, te winogrona to ty akurat nie wiesz, jak jest po polsku. No, grapes, tak? A ja mam mango, y, dragon fruita i melona. No i lody bez żadnej polewy. Krystyna jeszcze czeka na swoje, ale zobaczcie, jak ładnie zrobiona restauracja. Wszystko jest nowe, odświeżone, naprawdę bardzo ładnie to wygląda. No i oczywiście, co jest też bardzo fajne, to słuchajcie, widok, oczywiście klimatyzacja w środku, bo bez tego by się nie dało wytrzymać. Widok na wyspę Siquijor. Także nowe miejsce, szczególnie tych wszystkich, co są na Siquijorze w tym momencie i chcą przy-, przypłynąć do Dumaguete, żeby sobie załatwić jakieś sprawy wizowe. Polecam wam zdecydowanie, naprawdę bardzo fajne jogurty mrożone.
No ale słuchajcie, dzisiejszy odcinek miał być troszeczkę o czymś innym, nie o lodach tak naprawdę, a o tym, jak biznes wygląda na Filipinach i dlaczego akurat dobrym przykładem tego wszystkiego są akurat te lody tutaj. Już wam tłumaczę.
This is looking ice cream shop.
Co?
Looking ice cream shop.
Aha, tak. No ten sklep w ogóle, ta lodziarnia, to jest... E...
My classmate.
Tak. Mm. No ja przepraszam, zapomniałem o tobie. Ty też tutaj jesteś. O, pokaż, jak to wygląda. A, Krystyna sobie zamówiła jeszcze, słuchajcie, tylko coś innego. Coś takiego. To jest pistachio lover. Aż sobie też spróbuję. Can I try?
No. Yours is so taller than ours, right?
Mm.
Yeah.
Ceramic.
Mm.
Sure.
O kurczę, ale dobra. Boże, to jest czekolada z pistacjami. Chocolate with pistachio.
Uh,
And kiwi also there, yeah?
there's no chocolate.
And kiwi is also there, yeah?
Mm-hmm.
No, kiwi jeszcze coś tam, jakieś inne dodatki. Ja wolę takie bardziej owocowe. Moje dziewczyny już pojechały do domu, ale ja jeszcze zostaję na mieście, bo muszę parę spraw załatwić. I miałem wam opowiedzieć o tych rodzaju, różnych rodzajach biznesów na Filipinach i jak to w ogóle tutaj funkcjonuje. Bo to jest naprawdę, słuchajcie, bardzo, bardzo ciekawy temat, więc pozwólcie, że ja sobie pochodzę troszkę po bulwarach i wam po prostu na ten temat opowiem. Tam akurat w środku była naprawdę bardzo głośna muzyka i zresztą zaraz po tym, jak wyszliśmy, to zrobiła się naprawdę ogromna kolejka. No aż po prostu to było do przewidzenia. No więc tak, słuchajcie, zaczynając od początku, to co wam chciałem powiedzieć, co na przykład ja zauważyłem tutaj będąc na Filipinach, to to, że wszystkie oczywiście nowości, które na przykład wchodzą na rynek filipiński, są bardzo, ale to bardzo popularne. I tutaj może podam taki konkretny przykład. Nie wiem, czy pamiętacie, no ja jestem jeszcze przed czterdziestką, ale pamiętam na przykład do dnia dzisiejszego, kiedy na przykład w Krakowie pierwszy raz otworzyli Ikea, kiedy otworzyli Makro, kiedy otworzyli na przykład jakiegoś tam rodzaju fast foody i były to po prostu nowości na naszym rynku. Wtedy po prostu wszyscy pchali drzwiami i oknami ogromne kolejki, na przykład, żeby wejść do Makro, czy w ogóle do Ikei, że na jakieś promocje. Ludzie tak naprawdę jechali tam tylko i wyłącznie po to, żeby zobaczyć i po prostu może coś ewentualnie kupić. To już nawet nie chodziło o to, żeby po prostu kupować jakieś produkty cały czas, czy z jakimś konkretnym zakupem, tylko po prostu, żeby się przejść, zobaczyć i pokazać, że było się już na przykład w tym sklepie. I na Filipinach to jest troszeczkę podobnie, to jest po prostu taka Polska lat, nie wiem, dziewięćdziesiątych, bym to powiedział osiemdziesiątych. Zresztą bardzo często to w filmikach przytaczam, zresztą nie tylko ja i tak samo inni, podejrzewam, vlogerzy, którzy też o tym mówią. I słuchajcie, rzeczywiście tak jest. Tylko że na Filipinach troszeczkę czas się tutaj zmienił i w Polsce oczywiście też się czas się zmienił, ale zwróćcie uwagę na to, teraz na przykład na Filipinach każdy oczywiście musi mieć social media, Facebooka, Instagrama czy jakieś inne rodzaju rzeczy. Oczywiście w Polsce tak samo, więc też przez to, że ten czas się zmienił i wszyscy teraz tak rzeczy, powiedzmy, promują, bardzo często dochodzi do, do sytuacji na Filipinach, szczególnie przynajmniej ja tutaj zauważyłem, że po prostu wszyscy, na przykład jak tylko i wyłącznie coś się nowego otworzy i coś, co jeszcze nie było na przykład na rynku, co jest po prostu nowością, to każdy chce iść w, każdy chce iść w dzień otwarcia. Dlaczego?
Bo chce być pierwszy, chce się pierwszy pochwalić tym na Facebooku, na Instagramie, chce po prostu wrzucić zdjęcia. Słuchajcie, ja może, no my też bardzo często jeździmy na różnego, w różne rodzaje miejsca i pokażę, pokazujemy wam te miejsca, ale po części to jest przez to, że prowadzimy ten kanał na YouTubie, ale pomimo tego moja żona jest naprawdę też taką samą osobą, też taką samą medialną Filipinką, czyli ona po prostu uwielbia iść na przykład, jak jeżeli się otworzy jakiś nowy sklep z ciuchami, ona uwielbia tam iść jak najwcześniej, żeby jeszcze trafić na otwarcie, żeby może trafić na jakieś specjalne promocje, żeby po prostu być jedną z tych pierwszych osób, która po prostu przejdzie się do sklepu i to zobaczy. I ona nie jest wyjątkiem. Ona jest idealnym przykładem tego, jak właśnie tutaj marketing na Filipinach funkcjonuje, bo ja też wiele razy wam powtarzałem, że po prostu wszystko najlepiej zrobić takie miejsce, taką restaurację, taki sklep, żeby ludzie tam przychodzili nawet nie to, żeby, bo są produkty tanie, tylko po to, żeby tam przychodzili, żeby sobie porobić zdjęcia. Tak. Restauracje, które na przykład są z niesamowitym widokiem, albo mają jakąś huśtawkę, albo mają coś innego, coś po prostu gdzieś tam, co będzie stało sobie w kącie, żeby ludzie tylko i wyłącznie przychodzili tam robić zdjęcia, to oni będą robić te zdjęcia i będą promować ten biznes tak naprawdę bez dodatkowych kosztów, bo po prostu sam ten biznes, sam ten marketing będzie się nakręcał przez nich. I taka reklama właśnie z polecenia jest najlepsza. A uwierzcie mi, Filipińczycy są tym po prostu mistrzami. Naprawdę, są specjalne kanały poświęcone temu, że na przykład jacyś Filipińczycy czy Filipinki jeżdżą po prostu po miejscach i specjalnie są zapraszani na otwarcia tylko i wyłącznie po to, żeby oni to wrzucili do siebie na Instagramy. No to jest pewnego rodzaju taka, wiecie, no, tacy influencerzy, ale, ale te kanały są naprawdę bardzo małe. I pomimo tego, że oni to wrzucają, to naprawdę ogromna liczba osób chce po prostu tam się przejść, chce to zobaczyć. Tak to po prostu tutaj funkcjonuje. No ale teraz słuchajcie jeszcze troszeczkę z innej beczki. Przypuśćmy, że widzieliście te lody, które przed chwilką kupowaliśmy, tak? Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na cenę, czy też powiedziałem o tej cenie, ale takie lody, na przykład jakie ja miałem z Emilią, każdy z tych lodów kosztował po sto dziewięćdziesiąt dziewięć peso, czyli widzicie, ile to jest na ekranie. I nie byłoby w tym nic dziwnego i pewnie nawet byście powiedzieli, że jak na ceny polskie to naprawdę bardzo tanio, bo w Polsce by to pewnie kosztowało dwa razy więcej, zresztą bardzo często tak mówicie. Ja nie znam się na cenach w Polsce, bo rzadko tam po prostu jestem. Ale na Filipinach te sto dziewięćdziesiąt dziewięć peso to bardzo często to jest połowa dniówki osoby pracującej na Filipinach. Tak. Na Filipinach bardzo dużo osób pracuje za czterysta czy do pięćset peso za dzień. Ale są i oczywiście osoby, które nawet i mniej zarabiają za jakieś podstawowe czynności. I pomimo tego, że ja wiem, że powiecie, no to takie osoby nie chodzą do takich miejsc, to ja wam powiem, że też chodzą. Dlaczego? Bo chcą się przejść, bo chcą spróbować, bo chcą to zobaczyć. I teraz tak, te dwieście peso to w przeliczeniu też można by to porównać do na przykład benzyny, bo to jest chyba około, no jakbyście znaleźli na jakiejś taniej stacji benzynowej, to podejrzewam, że to by było około czterech litrów benzyny, może trzy i pół, no ale na skuterze moglibyście zrobić za to dwieście kilometrów trasy, więc całkiem nieźle.
No okej, ale my tutaj mówimy cały czas o jednej osobie, czyli sto dziewięćdziesiąt dziewięć peso za, za jedną taką porcję. Ale co w przypadku, jeżeli macie dwójkę dzieci i idziecie jeszcze z żoną? W tym momencie minimalna kwota, którą wydaliście w tej restauracji, to jest jakieś osiemset peso. Albo i nawet jeszcze jakieś dodatkowe rzeczy, to jest pewnie prawie tysiąc peso. Czyli co? Dwa dni pracy dla jednej osoby, tylko po to, żeby sobie tak naprawdę pół godzinki spędzić w takiej restauracji i zjeść takie lody. Cenowo? Dla Europejczyka to nie jest jakiś kosmos, dla Filipińczyka na pewno to jest kosmos. I pomimo tego, że słuchajcie, zwróćcie uwagę, że e, tyle te lody kosztują tutaj na Filipinach, to tam cały czas jest kolejka, bo jest to pewnego rodzaju nowość. Ale co też jest <laughs> tutaj ciekawe w tym wszystkim? Jestem akurat na bulwarach, jak widzicie, w Dumaguete i tam jeszcze dwa tygodnie temu stał taki dosłownie taki sam kiosk, który dokładnie sprzedawał takie same mrożone jogurty, tylko oczywiście na mniejszą skalę, z takimi samymi dodatkami. Z takimi samymi. Można było wybrać naprawdę przeróżne rzeczy, tylko że sprzedawał je za połowę ceny. Tak. Takie lody, jak ja dzisiaj tutaj kupuję za dwieście peso, to tam mogłem kupić za sto peso. Dokładnie takie same. Tak samo smakowały, no bo to, to tutaj nie ma tak naprawdę fantazji, to tylko i wyłącznie chodzi o dodatki. To dlaczego tam tyle osób idzie i kupuje te lody? Dlaczego to jest taki wielki boom w Dumaguete teraz na to? Z prostego powodu. Marketing, bo jest to fajnie przygotowane. I Filipiny też się w tym momencie rozwijają właśnie pod tym względem. Jeżeli mówię o marketingu, to nie chodzi mi tylko i wyłącznie o to, że kasa w reklamę została wpompowana, bo uwierzcie mi, w tego typu biznesach, jeżeli pierwsza część marketingu dobrze została zrobiona, to w tą drugą tak naprawdę nie musicie inwestować pieniędzy. Wiem to z doświadczenia, naprawdę z wielą ilością, z bardzo dużą ilością firm tutaj współpracowałem pod względem marketingu na Filipinach, na dwóch różnych wyspach i naprawdę wiem, o czym mówię. I teraz tak, jeżeli ta restauracja fajnie wszystko zrobiła od samego początku, a to jest chyba, to jest z tego co kojarzę, to to jest sieciówka akurat na Filipinach, czyli mają fajne logo, mają ładny wystrój, wszystko mają w kolorze, w kolorze zielonym, wszystko jest śnieżno-białe, czyli tak naprawdę pachnie, można powiedzieć, nowością i świeżością i takim standardem wyższym, to w tym momencie ludzie sami to będą promowali. Wracamy do tego punktu, co wam powiedziałem po prostu wcześniej. I ta firma tak naprawdę nie musi tego reklamować dodatkowo. Ludzie sami to reklamują i na tej podstawie to tutaj po prostu działa na Filipinach. Jeszcze tutaj wspomnę tylko o jednej kwestii. Oczywiście większość społeczeństwa na Filipinie, na Filipinach jest bardzo biedna i to po prostu widać na ulicach, to widać wszędzie, na małych wioskach, innych rzeczach. Ale przypominam wam, my mieszkamy w mieście, nie jakimś ogromnym mieście, no ale takim powiedzmy średniej wielkości, które, miasto, które już ma swoje lotnisko, ma swoje centra handlowe, ma swoje <laughs> lodziarnie, tak jak przed momentem widzieliście, ma swoje jakieś inne rodzaje rzeczy oczywiście. I to słuchajcie, widać potem, że tutaj naprawdę ludzie też mają pieniądze. To już nie chodzi o samych tych biednych, którzy, no wiecie, ciężko koniec z końcem wiążą, ale też widać po Dumaguete to, że naprawdę jest ogromna liczba Filipińczyków, którzy no mają przeogromne pieniądze i je po prostu wydają. Wystarczy, żebyście się gdzieś przeszli wieczorami, na przykład do jakiejś lepszej restauracji i byście zobaczyli, że po prostu na Stolik trzeba po prostu czekać, albo przeważnie trzeba robić w ogóle wcześniej rezerwację, bo te lepsze restauracje mają oczywiście re- rezerwacje robione i to nie jest tak, że po prostu z ulicy sobie przyjdziecie na przykład grupką czterech osób i po prostu sobie siądziecie bez, bez problemu, tylko będziecie musieli albo czekać na stolik, albo będziecie musieli go zarezerw- zarezerwować wcześniej, więc to tutaj tak naprawdę są osoby z dużą, z ogromną ilością pieniędzy, nawet dużo większą niż obcokrajowcy, którzy tutaj po prostu przyjeżdżają, tylko po prostu też się jakoś z tym za bardzo nie pokazują, no bo oni, wiecie, w ciągu dnia na przykład siedzą w domu, a wychodzą sobie tylko i wyłącznie na kolację. Ale to widać po centrach handlowych w Dumaguete. Te centra handlowe, słuchajcie, są pełne cały czas. Widać, ile ludzie robią zakupów, ile kupują różnego rodzaju rzeczy i to dalej po prostu funkcjonuje, więc nie można być tak jednostronnym, że tylko i wyłącznie jest bieda na Filipinach, bo naprawdę pieniędzy też jest bardzo dużo i to widać. Jak pewnie zwróciliście uwagę, ja jestem dalej na bulwarach tutaj w Dumaguete, na tym nowym odcinku. Zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Pustka. Pustka. Dlaczego pustka? No bo słuchajcie, jest bardzo gorąco. Jest środek dnia, jest godzina no, po czternastej już sporo i po prostu jest gorąco. Ludzie nie wychodzą na słońce. Ludzie przeważnie siedzą w domach albo w cieniu. No tylko i wyłącznie tam, gdzie jest tak naprawdę cień, to ludzie siedzą. Oczywiście tutaj dopiero życie zaczyna się po godzinie gdzieś tak piątej po południu, kiedy otwierają się wszystkie stoiska, ludzie przychodzą sobie tutaj grać w piłkę. No po prostu są multi, mul, <laughs> mul, jest tutaj multum osób. Ja tutaj też prawie codziennie biegam e, i, i widzę po prostu, ile tych osób jest, ile osób zresztą biega tak samo. No, to, że coraz więcej osób biega, to akurat naprawdę mi sprawia ogromną przyjemność, bo, bo jest coraz więcej zawodów organizowanych. Ogólnie Filipiny tak samo teraz mają hopla na tym punkcie i, i prawie co tydzień w Dumaguete, tutaj zresztą na tych bulwarach, są organizowane jakieś zawody biegowe. Nie powiedziałbym, że to są jakieś mega profesjonalne zawody biegowe, no bo tam różnie z tym bywa. I to też nie jest jakoś tak, żeby to było wliczane jakoś do jakiegoś rankingu, nie wiem, światowego, albo żeby były pomiary z chipów w butach, które są zamontowane. No ale mm, dobrze, że jest coś takiego, bo ludzie naprawdę się ruszyli i pomimo tego, że nawet niektórzy, większość tych ludzi nie potrafi skończyć tego biegu, to przynajmniej sobie dojdą do mety, zrobią jakiś rozruch poranny, pięcio-dziesięciokilometrowy, no i jest fajnie. Dobra, słuchajcie, jeszcze jedna prośba na sam koniec, bo jak pewnie zwróciliście, ostatnio, ostatni filmik, który opublikowałem przed tym filmikiem, bardzo słabo poszedł. YouTube chyba w ogóle przestał mnie lubić, albo nie wiem, obraził się na mnie, albo coś się stało, a ten filmik naprawdę był bardzo wspaniały. Dlatego prosiłbym was, zróbmy pewnego rodzaju doświadczenie. Jeżeli podobają wam się moje filmiki, napiszcie komentarz pod spodem, pod tym filmikiem i zostawcie lajka, łapkę w górę. Napiszcie komentarz, jeżeli nie wiecie, jaki komentarz napisać, to napiszcie, jakie lody byście wybrali w tej lodziarni, gdzie byliśmy, z jakimi dodatkami. Sprawdzimy, czy dzięki tym komentarzom, jeżeli będzie ich naprawdę bardzo dużo, czy rzeczywiście algorytm jakimś cudem podniesie ten kanał i on będzie lepiej wyświetlany. Za co oczywiście bardzo Wam dziękuję. To Was oczywiście nic nie kosztuje, A mi to sprawi ogromną przyjemność. Zresztą nie tylko mi, ale Krystynie Emilii tak samo. Dziękuję bardzo, no i do zobaczenia za kilka dni w kolejnym odcinku. Aha, aha, słuchajcie, jeszcze jedno. Jakbyście tutaj zobaczyli, to tutaj są dwa filmiki, jedne z ostatnich. Ten szczególnie u góry jest bardzo fajny, więc zobaczcie sobie na nie później. Pozdrawiam, pa.